dwudziestego października dwa tysiące dwunastego roku po raz pierwszy przyznano nagrodę dedykowaną dziennikarzom i mediom służącym Polonii. Pierwszymi laureatami nagrody imienia Macieja Płażyńskiego zostali reporterzy z Polski, Litwy, Holandii oraz Stanów Zjednoczonych. Wśród nich znalazła się Jolanta Roman-Stefanowska z Gdańskiego Oddziału Telewizji Polskiej, autorka reportaży o Polakach mieszkających w Kazachstanie i w Rosji.
Powtarzał często, że mamy obowiązek pamiętać o Polakach mieszkających za granicą, dlatego że są częścią nas, częścią naszego kraju. Zwłaszcza ukochał sobie Polaków na wschodzie.
Wtedy i przez kolejne dwa lata nagrody wręczano w Muzeum Miasta Gdyni. Od dwa tysiące piętnastego roku dziennikarze mediów tradycyjnych i nowych honorowani są w Muzeum Emigracji.
Jesteśmy w bardzo szczególnym miejscu, które wrosło w historię miasta. Kiedyś Dworzec Morski, miejsce, z którego emigrowali Polacy na cały świat. Dzisiaj Muzeum Emigracji. I w jakimś sensie poczucie zobowiązania w tym miejscu, że te pomosty między Polakami w kraju i za granicą tu w Gdyni musimy budować w sposób szczególny. W sposób szczególny za te więzi czuć się bardziej odpowiedzialni sprawia, że ta nagroda jest właśnie wręczana w Gdyni.
Patron nagrody Maciej Płażyński, który tragicznie zginął w katastrofie smoleńskiej, był działaczem opozycji antykomunistycznej, wojewodą gdańskim, marszałkiem Sejmu i wicemarszałkiem Senatu Rzeczypospolitej Polskiej oraz prezesem Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Sprawy Polonii i Polaków za granicą były jednymi z najważniejszych, którymi Maciej Płażyński zajmował się w działalności publicznej.
Okazuje się, że tata wyrósł na symbol takiej działalności publicznej, no przede wszystkim na wschodzie. To on jest utożsamiany z dbałością o relacje z Polakami rozsianymi po całym świecie. I zarówno jako wicemarszałek Senatu, jak i później prezes Stowarzyszenia Wspólnota Polska dbał o relacje, dbał o zachowanie więzi, dbał o to, żebyśmy pamiętali, żebyśmy nie zapominali o Polakach.
Dziennikarze w swojej pracy poruszają trudne zagadnienia dotyczące nie tylko Polonii żyjącej na Zachodzie, ale także tej ze Wschodu, najbliższej samemu Maciejowi Płażyńskiemu. Spośród nominacji nadsyłanych z wielu krajów kapituła wyłania kilku zwycięzców.
Tegoroczne obrady całego grona jury było wyjątkowo burzliwe i trwały wyjątkowo długo. I było to związane, myślę, że raz, że z wieloma zgłoszeniami, bo wpłynęło ich niemal sześćdziesiąt, a z drugiej strony z bardzo wysokim poziomem wszystkich przesłanych propozycji. I z jednej strony to oczywiście bardzo cieszy, z drugiej strony tyle, ile członków jury znajduje się w całym gronie, tyle było różnych propozycji, różnych odczuć.
Kandydatury do nagrody mogą zgłosić wszyscy, ale faktycznie zgłaszają to w większości organizacje polonijne, dziennikarze, redakcje, a także polskie placówki dyplomatyczne na świecie. Mamy sporo zgłoszeń, które przychodzą od polskich konsulatów czy z polskich ambasad. Mnie co roku zaskakuje to, że ludzie, na, Polacy na świecie potrafią robić tak fantastyczne rzeczy. Możemy tak wiele nauczyć się od Polaków, Polonii na świecie. Ciekawych rzeczy o Polsce, czy o naszej historii, czy współczesności, która się dzieje, ta współczesność Polski na całym świecie poprzez polską diasporę.
Tegoroczną laureatką w kategorii dziennikarz medium polonijnego została Małgorzata Bonikowska z Kanady, twórczyni i główna autorka podcastu Polcast, innowacyjnego medium, w którym w języku angielskim promuje wiedzę o Polsce i o Polakach.
Zaskakująca jest ilość w Kanadzie ludzi, którzy w różny sposób dogrzebują się swoich korzeni, którzy dalej są jeszcze ciągle świetnie znają język, niektórzy nie, niektórzy tak. Są zespoły, są, ale nie chodzi mi tylko o taką folklorystyczną, klasyczną Polonię, ale są fenomenalnie tworzona kultura, teatry, opera, wspaniałe rzeczy muzyczne. Kanada jest bardzo, bardzo prężna kulturalnie, jeżeli chodzi o polskie. Ja nie wiem, czy to słowo Polonie zawsze mi się jakoś takie najlepiej kojarzy, ale Polacy mieszkający za granicą robią absolutnie fenomenalne rzeczy. I te rzeczy są często powiązane z Polską. My też tam w jakiś sposób dbamy, prawda, poprzez prowadzenie na przykład gazety od trzydziestu lat o to, żeby było wiadomo wszystko, co się dzieje ciekawego w Polsce natychmiast, bo to jest to, co staramy się pokazać.
W kategorii dziennikarz zagraniczny publikujący na temat Polski, Polaków i Polonii statuetkę otrzymał Gerhard Gnauk, autor tekstów o polskiej polityce opublikowanych w Die Welt i Frankfurter Allgemeine Zeitung.
Moi rodzice tutaj działali na rzecz Solidarności i innych ruchów podobnych. Ja z tym wyrosłem, ja się w to włączyłem już jako licealista, później no, studiowałem Europę Środkowo-Wschodnią i od tego czasu się też zajmuję zawodowo tą częścią Europy, no, która miała gorszy los niż ta zachodnia część i to jest dodatkowy motyw, dodatkowa motywacja, tak? Dać głos tej drugiej części albo usłyszeć drugie płuco Europy. To jest dla mnie ważne.
We Frankfurcie z telefonu.
Że dostałem nagrodę, którą się nie ubiegałem.
trzydzieści lat temu mieliśmy no, system dyktatur i Polonia była jakimś no, lepszym, lepszym, lepszym zakątkiem, że tak powiem, życia dla wielu Polaków. I przyjechali też między innymi ci właśnie no, internowani i inni właśnie z Polski, szukając no, innego, no, normalnego życia. Więc y, oczywiście to się, to się bardzo zmieniło. Teraz no, niby e, stało się to wszystko bardziej realne. Ludzie wyjeżdżają nie dla wolności, tylko dla chleba.
W kategorii medium polonijnego uhonorowano redakcję Głosu, Gazety Polaków w Republice Czeskiej.
Język polski, polskie słowo. Szczególnie ważne jest to za granicami kraju, gdzie Polacy mają czasami z tym problem, żeby się tym językiem polskim poprawnie posługiwać. Tak jest na przykład na Zaolziu, gdzie bardzo silnym elementem w takim krajobrazie kulturowym jest gwara śląsko-cieszyńska i my staramy się tę gwarę oczywiście pielęgnować, ale z drugiej strony w gazecie pisać poprawną polszczyzną, żeby ten język jak najdłużej przetrwał. Udało nam się po wielu latach starań przebudować gazetę dokumentnie. Od pierwszego stycznia już nie ma Głosu Ludu, jest Głos. Nowoczesna gazeta, nowa szata graficzna, a nagroda nas mobilizuje do jeszcze wytężonej pracy.
Beata Kost, dziennikarka Kuriera Galicyjskiego, otrzymała wyróżnienie za książkę Kobiety ze Lwowa, w której przedstawiła portrety ponad trzydziestu kobiet związanych z tym miastem.
Mnie interesują właśnie te bardziej odległe czasy, kiedy ten dorobek Lwowa był rzeczywiście taki bardzo ważny dla historii i tradycji polskiej. No i to jest też powodem, a może przede wszystkim powodem tego właśnie, że, że chciałabym utrwalać, pokazywać właśnie te rzeczy nawiązujące do tradycji polskiej, mieszkając na co dzień poza granicami Polski. Ta praca na, na rzecz Polski, dla ludzi, którzy mieszkają poza granicami Polski, czy na emigracji, czy tam na wschodzie, dla ludzi, którzy zostali jakby po przesunięciu granic, no, wiem, że jest dość trudna, ale myślę, że warto to robić, dlatego że to są nasze korzenie. Wszyscy no, jakby jesteśmy, prawda, z tej, z tej, z tej wielkiej y, tradycji Rzeczpospolitej i no, ta tradycja jest na tyle ciekawa, na tyle interesująca, tak bogaty jest dorobek, że zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie, zarówno emigranci, jak i ci Polacy, którzy zostali poza granicami kraju, no to myślę, że też są w jakiś sposób zobowiązani do tego, żeby, żeby to pokazywać, bo po prostu warto to robić ze względu na no, te wielkie tradycje i ciekawą historię, ale też bardzo interesującą teraźniejszość.
Jury przyznało także wyróżnienie internetowemu magazynowi Culture Avenue ze Stanów Zjednoczonych, który przy wykorzystaniu nowoczesnych form promuje polskich twórców rozsianych po świecie, często nieznanych w Polsce.
W Austin jest bardzo Polonia taka mała, ale niezwykle ciekawa. To są potomkowie różnych znanych osób z okresu, z wnuczka słynnego malarza Stanisława Masłowskiego. I bardzo wiele, wiele osób, które są właśnie zainteresowane polską kulturą, polską sztuką. Bardzo dużo jest imprez. Magazyn, który prowadzę, Culture Avenue, ma na celu utrwalenie, co ciekawego Polacy robią za granicą, ale niekoniecznie to jest dla Polaków za granicą, to też jest dla Polaków za granicą, ale też dla Polaków w Polsce, żeby się dowiedzieli o tych ludziach, których właściwie mało wiemy, ponieważ w Polsce mieszkając ma się do dyspozycji różnego rodzaju instytucje, ma się różne ministerstwa, opiekę różnych fundacji, natomiast mieszkając za granicą tworzy się coś, czy, czy sztukę, czy muzykę w tamtych środowiskach. Dzisiaj dostałam rano e-mail, jak dobrze, że pani pisze, jak dobrze, że pani istnieje. No to w ogóle człowiek się rozpływa w tym momencie. To jest fantastyczne tak dostać taką informację.
Nagroda Macieja Płażyńskiego to z jednej strony podziękowanie dla tych dziennikarzy, którzy zostają laureatami, ale to też myślę, że dla nas fantastyczna lekcja i okazja do tego, byśmy poznali te niezwykłe postacie, które rozsiane po całym świecie tak wiele robią dla polskości. Myślę, że to bardzo ważne, byśmy o nich pamiętali, byśmy ich wspierali, bo tak naprawdę Polakiem można być tu w kraju, ale też być patriotą mieszkając poza granicami. A budowanie tych więzów między Polakami w kraju i za granicą to nasz wielki obowiązek.